Szanowni Państwo, mieszkańcy Szczecinka, z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy życzę Państwu wiele radości, pogody ducha. Spędźmy te święta w gronie najbliższych, w gronie przyjaciół. Tak jak wszyscy wiemy, konflikt za wschodnią granicą spowodował to, że nie wszyscy mieszkańcy Europy spędzą te święta w swoich domach. My jako Polacy wykazaliśmy się wielką empatią i wiemy, jak pomagać potrzebującym w trudnych sytuacjach. Wiemy o tym, że dzisiaj jest specyficzny czas, ale te święta, niech one będą dla nas takim dobrym promykiem na przyszłość. Dlatego jeszcze raz z całego serca życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego.